Po wstępnym rozruszaniu się przechodzę do bardziej wymagających zadań. Robię full body workout, gdzie większość ćwiczeń jest wykonywana z masą ciała lub na maszynach. Zaczynam od jednej serii każdego z ćwiczeń, gdyż po długim czasie niewykonywania ich będzie to wystarczająco, ale jeśli tylko poczuję potrzebę, to zwiększę ilość serii. Pierwszy trening wykonuję ze sporym zapasem, odpuszczając, kiedy seria zaczyna robić się ciężka. W przypadku ćwiczeń dla dołu ciała, część ćwiczeń wykonuję w wersji jednostronnej, gdzie słabsza strona decyduje o zakresie powtórzeń i obciążeń. Na przykład w hip thrustach jednonóż, pomimo że jest dużo lepiej niż było przed operacją, to nadal jest spora różnica i to, co dla prawej strony było lekkim wyzwaniem, dla lewej jest totalnym luzem. Wyprosty nóg na maszynie bez zmian, dzięki ćwiczeniom izometrycznym mogłem wrócić do normalnych obciążeń. Pompki okazały się nietrafionym ćwiczeniem, dużo za lekkim i tutaj będę musiał pokombinować z czymś innym. Uginanie ud idzie dużo lepiej niż przed operacją, ale nadal prawa noga ma ułamek siły lewej. Łapy udało się nawet lekko sprogresować dzięki ćwiczeniom z samooporem i tutaj mógłbym dzisiaj poszaleć. Przysiad slow motion dopiero na końcu, ze względu na to, że obciążenie jest śmieszne, a chciałbym to ćwiczenie poczuć w jakikolwiek sposób, zamiast tylko machać. Tutaj progresja będzie potrójna, zarówno zakres ruchu, ilość serii, jak i obciążenie, ale na spokojnie pięć kilogramów na tydzień. Po wstępnym rozruszaniu się przechodzę do bardziej wymagających zadań. Robię full body workout, gdzie większość ćwiczeń jest wykonywana z masą ciała lub na maszynach. Zaczynam od jednej serii każdego z ćwiczeń, gdyż po długim czasie niewykonywania ich będzie